Wspaniałych gości przybyłych na dzisiejszą uroczystość związaną z obchodami Pionkowskiego Dnia Seniora. Szczególnie witam delegację Urzędu Miasta na czele z burmistrzem naszego miasta, panem Robertem Kowalczykiem oraz panią wiceburmistrz Kamilą Kaczorowską. Witam panią sekretarz, panią Ewę Kalinkowską oraz witam radnych naszego miasta, którzy zawsze chętnie przybywają na wszelkie uroczystości, pana Włodzimierza Szałabaja oraz pana Kamila Panutnika. Witam również dyrektora Centrum Aktywności Lokalnej, pana Marcina Alota. I szczególnie, proszę Państwa, witam Was, drodzy kochani seniorzy, bo to dzisiaj, dzisiejszy dzień jest Waszym świętem. Proszę Państwa, pan burmistrz, zanim jeszcze został burmistrzem, na tych zebraniach przedwyborczych, widział ogromną rolę i aktywność seniorów w naszym mieście. I już wtedy obiecywał, że jeśli wygra, to dołoży wszelkich starań, żeby wszystkim seniorom w naszym mieście żyło się lepiej, żeby mogli lepiej się realizować swoje pasje i marzenia. I trzeba przyznać, proszę Państwa, u pana burmistrza słowo droższe od pieniędzy. Jak coś obieca, tak musi być. Proszę Państwa, proszę Państwa, poproszę teraz pana burmistrza Roberta Kowalczyka, bo ma coś ekstra dla Państwa.
Troszkę Rysio przesadził, proszę Państwa, ale cóż mam, tak? Mogę pożyczyć. Więc pożyczę Państwu. Szanowni Państwo, drodzy seniorzy, z okazji Pionkowskiego Dnia Seniora pragnę złożyć wszystkim Państwu, którzy wkroczyli w tą złotą jesień życia, najserdeczniejsze życzenia długich lat, pełnych zdrowia, radości, szacunku, życzliwości i miłości, przede wszystkim najbliższych. Niech mijają Państwu, niech omijają Państwa troski i smutki dnia codziennego, a jesień życia będzie najlepszym czasem do spełnienia tych rzeczy, których nie udało się spełnić. Drodzy Państwo, jak mówił jeden z polityków amerykańskich, nie starzeje się ten, kto nie ma czasu. Dlatego ja przede wszystkim życzę Państwu, żebyście tego czasu nie mieli. Żebyście się spełniali, żyli pełnią życia i żebyście nasze to skromne miasto wspierali swoim doświadczeniem i mądrością.
Pozwólcie Państwo, że poproszę Panią sekretarz. Chciałem indywidualnie każdemu stowarzyszeniu wręczyć życzenia, a do życzeń dołączyć taki drobny upominek, darmowy pakiet seniora w Pionkach, który zacznie działać od szóstego stycznia do końca czerwca. Natomiast mam nadzieję, że do końca roku uda nam się wyłonić Pionkowską Radę Seniorów, która z nowym rokiem zacznie swoją działalność w naszym mieście, ale już dziś chciałbym Państwu przedstawić panią Małgosię Czerwiec. To ta ładna dziewczyna w czerwonym, która będzie z ramienia Urzędu Miejskiego w Pionkach miała Państwa pod opieką, do której mm, zawsze możecie przyjść, zawsze powiedzieć, co Was boli, powiedzieć o swoich oczekiwaniach i oczywiście spokojnie oczekiwać wszystkiego tego, żebyśmy mogli Państwu spełnić, dlatego że no, Małgosia będzie takim łącznikiem między nami, mam nadzieję, że dobrym łącznikiem i dzięki temu będziemy wspólnie realizować nasze pomysły, a przede wszystkim Wasze pomysły. Sto lat, sto lat, niech żyją, żyją nam. Sto lat, sto lat, niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam. Niech im gwiazdka pomyślności nigdy nie zagaśnie, nigdy nie zagaśnie. A to zdrowie pomyślności świeci coraz jaśniej. Zdrowiu, szczęściu, pomyślności świeci coraz jaśniej. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyją nam. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyją nam. Niech żyją nam, niech żyją nam. Zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyją nam. Niech żyją nam, niech żyją nam. Zdrowiu, szczęściu,
Pomyślności niechaj żyją nam.
Może pana burmistrza poprosimy.